Dlaczego niektóre strony internetowe pojawiają się na pierwszych miejscach Google, a z jakiegoś powodu inne nie mogą się tam dostać? Kluczem do sukcesu są odpowiednio dobrane słowa kluczowe. Ale jak je znaleźć i upewnić się, że dadzą realne wyniki biznesowe? Jeśli chcesz się upewnić, że szukasz słów kluczowych we właściwy sposób, koniecznie zostań ze mną, ponieważ w tym filmie dowiesz się właśnie, jak robić to poprawnie. A jeśli jeszcze mnie nie znasz, nazywam się Wojciech Dąbrowski i od 8 lat zajmuję się marketingiem internetowym i pomagam firmom na różnych rynkach, w różnych branżach zwiększać ich widoczność w internecie, co przekłada się na większą liczbę klientów. W Sopi.pl pracowaliśmy z ponad 270 przedsiębiorstwami w różnych branżach i na różnych rynkach, pomagając im wspinać się w wynikach wyszukiwania Google, aby pozyskiwać więcej klientów. Teraz pokażę również Tobie, jak można to zrobić równie skutecznie. Więc jak znaleźć najlepsze słowa kluczowe? Punkt pierwszy. Skorzystaj z darmowych lub płatnych narzędzi SEO. Więc oto kluczowe narzędzia, które pomogą Ci znaleźć słowa kluczowe. Planer słów kluczowych. Jest to darmowe narzędzie od Google'a, które pozwala sprawdzać frazy kluczowe, ilość wyszukiwań, jak i również trendy tych wyszukiwań w czasie. To narzędzie również pozwala dokładnie sprawdzić, jaka jest konkurencyjność danych fraz, czyli jak dużo firm próbuje na te frazy się pozycjonować lub reklamować. Kolejnym narzędziem, które polecam, jest Ubersuggest. Jest świetnym narzędziem dla początkujących, bo pokazuje propozycje słów kluczowych oraz stojącą za nimi intencję oraz trudność w pozycjonowaniu. Co do takich bardziej zaawansowanych narzędzi, polecam Ahrefs lub SEMrush. To są już takie zaawansowane narzędzia do analizy słów kluczowych, analizy konkurencji, potencjalnego ruchu i jeszcze z takich istotnych narzędzi, które są niezbędne przy procesie pozycjonowania, to jest Google Search Console. Do czego to służy? To narzędzie umożliwia sprawdzenie, na jakie frazy jesteś już widoczny, indeksowany w Google i jakich z tych fraz masz ruch na stronie internetową. Ciekawostka, według badań Ahrefs 90,63% stron Google nie generuje ruchu organicznego, ponieważ nie wykorzystuje odpowiednich słów kluczowych. Wniosek? Skuteczna analiza fraz kluczowych może znacząco zwiększyć szanse na widoczność w wyszukiwarce. Punkt drugi. Rozpocznij od analizy intencji użytkowników. Nie wystarczy znaleźć popularne słowa kluczowe. Musisz wiedzieć, jakie intencje kryją się za tymi wyszukaniami. Zastanów się, patrząc na tę frazę, czy użytkownik szuka informacji, czy użytkownik chce kupić, wpisując tego typu frazę. Przykład? Ktoś szukający na przykład najlepszy ekspres do kawy 2025 prawdopodobnie chce kupić produkt. Natomiast fraza jak wyczyścić ekspres do kawy to zapytanie informacyjne, które nie musi oznaczać chęci zakupu. Punkt trzeci. Analiza konkurencji. Bardzo często okazuje się, że twoja konkurencja już wykonała analizę słów kluczowych pod kątem SEO. Dlaczego z tego nie skorzystać? Więc jak to zrobić w praktyce? Wpisz w Google swoje główne słowo kluczowe, które wykazuje chęć zakupu Twojego produktu bądź usługi i sprawdź, kto wyświetla się w pierwszych trzech pozycjach w Google. Użyj takich narzędzi jak Ahrefs czy wspomniany SEMrush, aby przeanalizować treści Twojej konkurencji oraz ich strony internetowe. Na podstawie analizy tych narzędzi zidentyfikuj frazy o wysokim potencjale, których jeszcze nie używasz na swojej stronie internetowej. Badania Backlinko pokazują, że strony znajdujące się na pierwszych stronach wyników Google posiadają średnio 3,8 razy więcej słów kluczowych niż strony znajdujące się na kolejnych pozycjach. Więc analiza konkurencji to klucz do sukcesu. Punkt czwarty. Wykorzystaj długie frazy kluczowe, tak zwane long tail keywords. Długie frazy kluczowe to są takie frazy, które zawierają 3 lub więcej słów. Te frazy są mniej konkurencyjne, a jednocześnie lepiej działają, dlatego że są bardziej precyzyjne. Jak takie frazy znaleźć? Sprawdź podobne wyszukiwania w Google na dole strony. Użyj narzędzia typu Answer the Public, aby zobaczyć popularne pytania, które wpisują użytkownicy w Google, i testuj dłuższe frazy, które dokładnie odpowiadają na potrzeby użytkowników. Przykład? Fraza najlepsze buty do biegania na maraton 2025 jest bardziej precyzyjna i ma większą szansę na konwersję, czyli sprzedaż, niż buty do biegania. Poza tym fraza buty do biegania w tym kontekście ma na pewno większą konkurencję. Punkt piąty. Sprawdzaj trendy i sezonowość fraz kluczowych. Niektóre słowa kluczowe są popularne tylko w określonym czasie, dlatego sprawdź, czy warto w nie w ogóle inwestować. Jak to zrobić? Wykorzystaj takie narzędzie Google Trends, które pozwala zobaczyć dokładnie, jaka jest zmiana popularności danej frazy w czasie. Możesz do tego również wykorzystać wspomniany planer słów kluczowych od Google'a, które pokaże Ci średnią miesięczną ilość wyszukiwań i pokaże Ci taki wykres, w którym będziesz mógł zobaczyć, jaka jest tendencja dotycząca ilości wyszukiwań. Czy jest spadkowa, wzrostowa, czy może trzyma się na podobnym poziomie. Warto też przeprowadzić swojego rodzaju analizę sezonowości. Zastanówmy się, na przykład prezent na Boże Narodzenie ma największą liczbę wyszukiwań najprawdopodobniej w listopadzie i w grudniu. I analogicznie w różnych sytuacjach te okresy mogą być różne. I taka porada dla Was. Jeżeli posiadacie produkt bądź usługę, która jest stricte sezonowa, koniecznie trzeba zabrać się za pozycjonowanie przynajmniej parę miesięcy wcześniej. Dlaczego? Dlatego, że pozycjonowanie wymaga czasu i na przykład sklep sprzedający baseny ogrodowe będzie miał największą sprzedaż w wakacje. Więc żeby odpowiednio przygotować się na pozycjonowanie w Google, warto zacząć takie pozycjonowanie nawet wiosną, żeby dać sobie te parę miesięcy na to, żeby ta strona rzeczywiście mogła zatrybić, co zwiększy jej widoczność, no i oczywiście zwiększy liczbę klientów. Teraz już wiesz, jak znaleźć najlepsze frazy kluczowe pod kątem pozycjonowania SEO, ale to dopiero pierwszy krok. Ważne jest również, aby wprowadzać je na stronę i optymalizować w odpowiedni sposób. Jeżeli chcesz, aby profesjonalista SEO sprawdził Twoją stronę oraz frazy kluczowe, na które się pozycjonujesz, zapisz się na darmową konsultację. Kliknij w pierwszy link w opisie tego materiału, a sprawdzimy, jak wygląda Twoja strona, jak się pozycjonuje, jakie frazy kluczowe mogą pomóc pozyskiwać Tobie więcej klientów. Jeżeli nie jesteś jeszcze na to gotowy, obejrzyj inny film, w którym mówię, czym jest pozycjonowanie SEO, gdzie rozwijam tematy dotyczące pozycjonowania SEO. Dzięki za oglądanie. Jeżeli spodobał Ci się materiał, koniecznie zostaw subskrypcję, zostaw łapkę w górę oraz kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia na temat nowych filmów związanych ze skutecznym marketingiem internetowym. Pozdrawiam.